Okej. Ty byłeś dziennikarzem, yy, gwiazdorem, dziennikarz myślnik gwiazdor.
Stra- strasznie...
Zaraz mnie, zaraz mnie uderzysz za to.
<laughs> nie, nie.
Yy, w latach, kiedy... Pój- tak, tak.
Chcesz mi dokuczyć, tak to odbieram.
Później się... W tym pytaniu jak najbardziej. Później się okazało, że ty byłeś tym gwiazdorem, yy, z akcentem na gwiazdorem, w latach, kiedy była bardzo wielka korupcja, kiedy tam nic nie było tak, jak być powinno. Jak mi powiesz, że o tym nie wiedziałeś, to kończymy program.
Znaczy, to już mamy skończyć?
No.
Powiem Ci tak, mówiło się, tak? Bo mówiło się o tym, że jest korupcja, że to wygląda tak.
Ale mówisz, miałem kontakty ze wszystkimi. Z tymi na górze i z tymi na dole. Come on.
No tak, wiesz co, a
Nie mówię, że brałeś, no broń Boże, ale, ale przecież dziennikarze tacy jak ty musieli wiedzieć o tym.
posłuchaj, więc ja mam pretensje większe niż do siebie, do, do siebie też mam, że, że na to nie zwracaliśmy uwagi, bo o tym się mówiło, tak?
Mhm.
Mówiło się, że ten, że ten zrobił to, ten zrobił tamto, tylko że nikt nie miał dowodów i nikt tego nie podnosił do, do rangi problemu, tak? Natomiast wydaje mi się, że ci, którzy nagle jakby wybuchła ta afera korupcyjna i, i zaczęli pisać, a, a myśmy to wszystko wiedzieli, to dlaczego, pytam, dlaczego nie, nie, nie pisali wcześniej?
Mhm.
Tylko że wiesz co, to jest też taka konfrontacja z taką rzeczywistością, że nagle y, poświęciłeś swojej pasji, tak? Bo dla mnie dziennikarstwo piłkarskie jest y, pasją. I, I co? I nagle musisz wszystko jednego dnia pociągnąć za spłuczkę i, i spuścić w sedes, bo, bo okazuje się, że byłeś na meczach, emocjonowałeś się, ekscytowałeś się, coś słyszałem, ale o skali tego zjawiska nie miałem absolutnie pojęcia.
Mhm. Adam, piłeś wódkę.
Piłem wódkę.
Z... Piłeś wódkę? To jest oświadczenie Adama Godlewskiego.
Piłem wódkę dziś.
Proszę Państwa, piłem wódkę.
A, ale poczekaj, bo wtedy się piło wódkę. Piłem wódkę na przykład ze Zbyszkiem.
A to dzisiaj się nie pije?
Ale wiesz co, już chyba tak dziennikarze z piłkarzami słabo piją wódkę, tym bardziej, że piłkarze słabo piją wódkę.
No właśnie, to...
A ja, jak, jak ja piłem wódkę, nie wiem, czy ze Zbyszkiem Robakiewiczem, czy z Grześkiem Wędzyńskim, czy już nie będę mówił, to, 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 to było, to, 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 to były naprawdę spektakularne wydarzenia.
Pozdrawiamy Wędzyna w ogóle, bo... Co z tej książki wynikło, wyniknęło? Nie wiem, jak się mówi.
Po pierwsze tak, sprzedażowo myślę, że jak na polski rynek nieźle. Nieźle, myślę, że dziesięć tysięcy to nie jest zawstydzający wynik.
Mhm.
Tylko że to jest dopiero początek, bo w tej chwili jestem na etapie pisania scenariusza filmowego.
Ty ja słyszę, że to masz grać.
No nie, grać nie będę.
Mhm.
Natomiast y, chyba we wrześniu wejdzie na deski teatrów Sztuka pod tym właśnie tytułem. Y, Nie jestem jeszcze upoważniony do zdradzania autora scenariusza, nie jestem upoważniony do, y, to będzie monodramat, do y, zdradzania nazwiska aktora, który będzie odgrywał tytułową rolę, ale mogę zapewnić, że znają go wszyscy w tym kraju. Więc to nie jest tak, że coś się pojawiło, zaległo, jest w tej chwili makulaturą, tylko będą ciągi dalsze.
Mhm. To się przekłada na pieniądze w Polsce, napisanie takiej książki? Czy to jest na waciki?
Książka sama jako taka nie przekłada się, nie, nie oszukujmy się, ale jeżeli te ciągi dalsze spełnią się, tak jak zarysował mi to wydawca, no to, to raczej tak.
Mhm. Mhm. E, oprócz tego, że znałeś Bońka, że znałeś e, świetnie Smudę i wiele, wiele, wiele innych postaci, znałeś też doskonale Janusza Atlasa, z którym pracowałeś, który ciebie ściągał do piłki nożnej, bo tak to chyba można powiedzieć, prawda?
No nie wiem, nie wiem, czy to aż tak było. Ja z Januszem pracowałem dwa razy. Pracowałem i w przeglądzie sportowym najpierw i po, potem w piłce nożnej e, bardzo długo.
Mhm. To była trudna właśnie przyjaźń, czy nie przyjaźń?
No, to była męska, szorstka przyjaźń, chociaż Janusz potrafił być człowiekiem... E, e, mówiliśmy, moment, mówiliśmy dzisiaj, że wielu piłkarzy, czy wielu trenerów dzisiaj, byłych piłkarzy, dzisiaj trenerów, potrafi się pobawić, tak?
Czułym.
Nikt ich o to nie podejrzewa, ale człowiekiem stworzonym do zabawy był świętej pamięci Janusz. To, to była poezja, to, to był w ogóle mistrz parkietu, mistrz stołu, mistrz opowieści, mistrz ciętej frazy. Tak, na, tak naprawdę, jeżeli nie miałeś pomysłu, jak fajnie zorganizować imprezę i, i kto ma tam rejwodzić, Janusz był absolutnie taką osobą, która to wszystko załatwiała.
Mhm.
Mało tego. Janusz, dzisiaj mówisz o gwiazdorach, mówisz o, o tym, że każdy dziennikarz jest zakochany w sobie z wzajemnością, a Janusz miał jedno powiedzenie. Co? Dziennikarze? Jacy dziennikarze? Dziennikarze to ja i Kapuściński, a reszta to są kandydaci na dziennikarzy.
Mhm.